Dobra, proszę Państwa, jestem w Khon Kaen. Czuję się okrutnie. czternaście godzin jazdy busem. Moje nogi wybuchają. Bolą mnie w takich dziwnych miejscach. Jest godzina dziewiąta, tak jak mówiłem. Opóźnienie dwugodzinne autobusiku spowodowane różnymi jakimiś tam perturbacjami na, e, na autostradzie. Powiem wam szczerze, że nie mam <laughs> ochoty ani nagrywać, ani nic. Muszę najpierw wymyślić jakiś sposób, żeby dotrzeć do miejsca, do którego chcę dotrzeć. Tylko najgorsze jest to, że tu już nie ma napisów naszymi literami, tylko wszystko jest <laughs> po ichniejszemu. Jestem naprawdę wycieńczony. No jest, padnięty jestem totalnie. Zresztą widać to po moich oczach. Spałem tak bardzo przerywanie, podejrzewam, że łącznie może z cztery godziny. A dworzec ogólnie dosyć spory, trzy, ter- trzy terminale, busiki. Bardzo taki klasyczny, jeśli chodzi o, yy, o Tajlandię. Widać, że dużo tu busami się przemieszcza. Ja nienawidzę się przemieszczać busami. To jest chyba mój, no mogę przyznać już próbując wszystkiego prawie, że to jest mój znienawidzony środek transportu, autobusy. Już naprawdę wolę jechać może dwa razy dłużej, nie, ale z półtora razy dłużej pociągiem niż autobusem. Naprawdę, a, bo to nigdy nie jest wygodnie, nigdy nie jest wygodnie. W, po-, w pociągu zazwyczaj jest wygodnie. No dobra, mam bilecik, tak to wygląda. Nic ciekawego. Pani mi napisała platformę, zapłaciłem sto osiemdziesiąt siedem batów, sto osiemdziesiąt pięć kilometrów do granicy. Czyli mniej więcej jeden bat za jeden kilometr, co jest super przelicznik. Jedy- <laughs> w ogóle to ciekawe, wyjechaliśmy o dziewiętnastej. O dziewiętnastej wyjechaliśmy, a pierwszy postój był dopiero o piątej rano. I jeszcze mnie obudził. Tak, o piątej rano był dopiero pierwszy postój. No i, osta- i jedyny, jak się okazało. Taki, gdzie można było wyjść, rozprostować nogi. Także no, podróż była tragiczna. A w ogóle moją ulubioną przekąską, taką słodką w Tajlandii stały się takie paluszki. Poki. E, one mają różne smaki i bardzo dużo tych smaków jest. Wypróbowałem wszystkie i wszystkie są dobre. E, to one są w Polsce, więc to nie jest nic takiego specjalnego. To jest chyba one, ta firma pochodzi z Japonii, ale ostatnio tak pomyślałem, żeby pójść level wyżej e, i pójść w ślady mojego taty i zakupić sobie po prostu słoik Nutelli i paczkę paluszków <laughs> i coś takiego sobie zjeść. Tak, mój tato, to, to jest jego ulubiony deser.
Może nie jest to taki głupi pomysł. Dostałem karteczki do wypełnienia na granicy, żeby by-, być gotowym. To jest, proszę Państwa, Mekong. No i już, witamy w Laosie. Od razu humorek lepszy. Wiadomo, zawsze to jest takie, że nie wiadomo, czy wszystko będzie w porządku, ale w tym razem było wszystko w porządku. A tak wygląda Laos. Może tak pie-, na pierwszy rzut oka to nie widać jakiejś większej różnicy, ale powiem wam szczerze, że <laughs> ja widzę. Ja już widzę różnicę. Jest dużo biedniej. To widać. A druga ciekawostka po minięciu Mekongu yy, jest taka, że w Laosie mieszka siedem milionów ludzi, czyli jedna dziesiąta tego, co mieszka w, yy, w Tajlandii. Także dużo, dużo mniejszy kraj. Powierzchniowo nie jest taki wcale mały, jak się zobaczy. Też się tak ciągnie. To jest, to są uroki właśnie chyba tych krajów tutaj w Azji Południowo-Wschodniej. Bo i Tajlandia się tak ciągnie, i Laos się ciągnie, i Wietnam się ciągnie, tak. W sensie, że terytorium, jakby ktoś mnie nie zrozumiał. Terytorium jest takie bardziej podłużne, jest dłuższe niż szersze, o. Tak jak Polska to mniej więcej. Zaraz mnie ktoś tu zabije, jakiś taki prostokąt, kwadrat, bardziej kwadrat. Yy, to tutaj podłużne. szesnasta trzydzieści, czyli za pół godziny oficjalnie mogę powiedzieć, że jestem dwadzieścia cztery godziny w podróży. No daje się to we znaki. Powiem wam, że jest jedna rzecz, która mnie już zachwyca. Naprawdę, aż, aż nie spodziewałem się, że mogę, może mnie coś takiego cieszyć. Jestem ciekaw, czy już wiecie, o co mi chodzi. Bo na razie tak, tak tylko, tylko nagrywam, może część się z was domyśliła, może część nie. O, przejdziemy koło tej Toyotki, to może więcej osób skojarzy. Chodzi o ruch prawostronny. Jezus Maria, dwa miesiące bez, bez ruchu prawostronnego. Ech, rozglądamy się za kantorem. Generalnie Laos jest krajem z największą, znaczy z najmniejszą wartością pieniądza, w jakim byłem. Jedna złotówka to jest około pięć tysięcy dwieście, trzysta kipów laotańskich. Także no sto tysięcy kipów to jest dwadzieścia złotych.
Także totalnie będzie trzeba znowu myślenie z... z yy, wiecie, o, currency exchange. Ale właśnie, wiecie jaki mamy problem? Że jest sobota, godzina siedemnasta i jest wszystko już pozamykane. Pierwsza rzecz zaskakująca w Laosie, którą się da zauważyć, ale o której na razie nie będę dużo mówił, bo jeszcze chciałbym się dowiedzieć, czyli flagi, komunistyczne flagi. Tak jest. To będzie e, popularny widok. Zobaczcie, jaka ładna świątynka. Też taka w stylu tajskim, więc podejrzewam, że może być dosyć stara. Tutaj też wszystkie e, bankomaty pobierają sobie prowizję, ale znacznie mniejszą. E, bo jak to, co czytałem, to mniej więcej dwadzieścia do czterdziestu tysięcy kipów prowizji jest pobieranych. E, czyli e, trzeba to policzyć. To się da wszystko policzyć, powiem wam. Czyli wychodzi około czterech złotych. Tak, jedna piąta. No, jakieś cztery, cztery, sześć złotych. No, w Tajlandii za wybranie gotówki wszędzie równa prowizja dwadzieścia pięć złotych. O, patrzcie, budynek kolejny, jakiś taki ciekawy. Trochę, trochę tutaj taki niby właśnie azjatycki, a jednak, jednak dużo z europejskiego. Laos był e, kolonią francuską. Tak jest, bardzo długo francuski był językiem urzędowym. Mało tego, nawet już tutaj zobaczyłem w dwóch, trzech miejscach. Jak jeszcze zobaczę, to, to postaram się wam pokazać. E, nazwy są po laotańsku oraz po francusku. Wiecie co? A spróbujmy wyciągnąć gotówkę, jeśli działa ten punkcik. Czytałem, że w Vietin Banku kiedyś nie było prowizji. Vietin Bank. Zobaczmy. No ciekawe, karta została odrzucona, nieważne jaką kwotę wybrałem. To jest ciekawostka. No ale nie wiem, zobaczymy jak będą następne. Słuchajcie, ja jestem w hotelu. Eee, ogarniam się, idę coś zjeść, wykąpać się, ogarnąć. Nie ma nic dzisiaj, co bym ciekawego mógł wam powiedzieć, czego nie powiem wam za jutro na przykład. Dzień dobry, proszę państwa. Nowy dzień. Sylwester, Laos, Vientiane. Witam was Łukasz, podróżnik.
Turysta, który zmierza właśnie na śniadanie. Spałem około jedenastu godzin, ale musiałem przespać i chciałem wam pokazać banknoty. Nie wygląda, generalnie nie różnią się od siebie jakoś bardzo. Frontem. Na wszystkich jest ziomal jeden. Podejrzewam, że to może być... No już wam pokażę sobie. Czyli tak. Największym nominałem jest sto tysięcy. Tak wygląda. To jest prawdopodobnie prezydent. A tu jest pagoda, do której zmierzamy, bo znajduje się tu w Wientianie. dwadzieścia tysięcy, czyli to jest sto tysięcy, jest dwadzieścia tysięcy też z takim samym ziomalem. Co tu mamy? pięćdziesiąt tysięcy jest też ziomal. Generalnie nic wybitnego, ale jedna rzecz, na którą bardzo bym chciał zwrócić, pięćset. Dostałem pięćset. Prawdopodobnie nie wydam tego, bo <laughs> nic tu pięćset nie kosztuje. Zazwyczaj gradacja jest co tysiąc, ale zobaczcie, jaki piękny banknot pięćset. Nowiutki. Tutaj e, jest pokazany Mekong, który płynie, i pracownicy budowi-, budujący elektrownię. O elektrowniach wodnych w Laosie będzie jeszcze na pewno moment, żeby porozmawiać. A tutaj z tyłu ludzie pięknie zachowuję sobie ten banknocik i on jest w ogóle niby z dwa tysiące piętnastego roku, a wygląda jak nowy. Nie wiem, gdzie on był trzymany. Powiem wam tak, wczor-, wczoraj misja znalezienia kantora była niesamowita. Chodziłem z, z czterdzieści minut tutaj po Wientianie, po, po, po centrum tak naprawdę <laughs> i znalazłem jeden działający kantor, wymieniłem. No, straciłem na kursie euro jakieś pięć złotych, także wymieniając sto euro, także no bez, bez tragedii powiedzmy. Tutaj raczej usługi kantorowe wymiany walut są obsługiwane przez banki i jest to bardziej zarządzane przez y, rząd niż, y, no niż to normalnie bywa, że po prostu prywatne usługi. Przyleciała kawka na poranek, jest z lodem. Nie za bardzo mi się to podoba, ale w sumie zamówiłem mrożoną. Zobaczymy. Powiem wam tak. Jeśli chodzi o Laos, widać, że jest biednie. Vientiane wygląda trochę jak takie miasteczko. Z-, praktycznie nie ma tu żadny, żadnych, y, wysokich budynków. Taka, wiecie, miasteczko w Tajlandii, po prostu, y, kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Wczoraj sprawdziłem i, i mieszkańców jest około miliona. Słuchajcie, dzisiaj jest u mnie Sylwester.
Jak to nagrywam. Prawdopodobnie się przejdę po miasteczku, zobaczę, czy są jakiekolwiek oznaki sylwestrowe. Wieczorkiem też. Zobaczymy, czy tu w ogóle strzelają fajerwerki. Nie mam większych planów na jakieś imprezy czy coś. Wszystko wyjdzie w praniu. Powiem wam, że jestem trochę zmęczony przez te, przez, jeszcze przez tę podróż, ale mi się wydaje, że w trakcie dnia mi to przejdzie. Ja sobie na śniadanie wziąłem kanapkę i jak, jakiś rodzaj y, smażonych nudli albo ryżu, już w sumie sam nie wiem. Jak przyjdzie, to zobaczymy, czy już bardziej w stylu laotańskim. Na, nie, wziąłem sobie japońskie coś. Jakiegoś japońskiego bowla sobie wziąłem. Okej. A wczoraj jadłem burgera. E, powiem wam, zaczniemy bezpiecznie. Jeśli chodzi o Laos i takie sprawy higieny, no to trzeba tutaj, myślę, że bardziej uważać niż w Tajlandii. No ja jestem za, zaprawiony w bojach, natomiast mimo wszystko trzeba będzie brać to pod uwagę. Zostaniemy w Vientianie parę dni, żeby sobie pozwiedzać. Nie ma tu za dużo, za dużo do zwiedzania, ale no wiecie, trzeba się oswoić z nowym krajem, poznać w ogóle, jak to działa, jak ludzie się zachowują. Wczoraj miałem jakieś takie mm, <laughs> dziwne sytuacje w hostelu, bo pobił się czarnoskóry jegomość z lokalsem, bo <laughs> podobno ten y, Laotańczyk oszukał go na kasę, bo grali w bilard i się pobili. Ach, bardzo dobre jedzonko. Kanapeczka wybitna. Nie wiem, co w niej było, było tak dużo, czy na pewno było jajko, na pewno był jakiś burgerek, nie wiem, czy wieprzowy, czy wołowy. Suróweczka, jakiś colesławik. Mm. Co tam jeszcze było ciekawego? Pomidorek. Świetna, kanapeczka świetna. Ten ryż był też ciekawy, bo to był ryż z wieprzowiną e, i z jakąś cebulką i z, też z jajkiem. Taki, taki bardzo smaczny. Jeśli chodzi o cenę, zapłaciłem za całość razem z kawką sto czterdzieści pięć kipów, czyli dwadzieścia osiem złotych. Całkiem, całkiem rozsądna cena. Na pewno dużo taniej niż w, niż w Tajlandii. Także to mi się podoba, że nie płacę, że nie przepłacam. A my idziemy sobie na promenadę wzdłuż Mekongu. Gdzie tu jest hotelik z flagą oczywiście komunistyczną i laotańską. A tam przed nami jest Mekong. Zobaczcie, mały chiński samochodzik elektryczny. Wuling. To, co już widziałem powoli w Tajlandii, tutaj w Laosie e, się sprawdza i jakby skala się zwiększa. Bardzo dużo samochodów e, chińskich, chińskich marek. E, jak będę coś ciekawego widział, bo ja też nie znam tych chińskich marek samochodowych, e, podejrzewam, że, że większość z was też się nie zna, to będę wam się starał e, je pokazać. Słuchajcie, to jest promenadka. Te wszystkie tutaj e, pozostawione wózki wieczorem rozkładają się na moc, nocny market. Wczoraj tu było pełno, jeśli chodzi o sprzedaż, głównie ciuchów, z tego co widziałem, ale też jakiś, wiecie, ozdóbek. Proszę bardzo, dumnie powiewają flagi, a my mamy panoramę Mekongu, który wyznacza naturalną granicę, przynajmniej w tym miejscu, między Tajlandią a Laosem. Po jednej stronie mamy Laos, po drugiej stronie rzeki, tam jak te budynki można zobaczyć, to już jest Tajlandia. O, i kolejne miejsce na nocny targ. I tu miejsce na nocny targ po jednej stronie ulicy i tutaj, tu już takie bardziej na bogato. A może, może się tu przejdziemy wieczorem któregoś dnia, żeby zobaczyć, jak tu życie, yy, czy się toczy. Czemu nie? Widać, że na ulicach Chillera praktycznie nikogo nie ma. No ciężko się dziwić, jest niedziela i jest do tego yy, Sylwester, więc pewnie ludzie się szykują, odpoczywają po całym tygodniu pracy. Także <laughs> ciężko kogokolwiek upatrzyć oprócz właśnie, o widzicie, przewożącego gościa sobie swoje stanowisko gościu prze, przewozi. W ogóle spaceruję sobie teraz po parku e, jednego, nazwanego na jednego z takich królów. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego takie, e, dlaczego w cudzysłowie. <clears throat> Anuowonga. Był to król y, królestwa Wientianu, które było jednym z trzech królestw w pewnym y, momencie historii, który zbuntował się przeciwko królestwu Syjamu. Były to początki dziewiętnastego wieku. Syjamu, Czyli Tajlandii, które okupowało te tereny. Trwało dwa lata, niestety nie, nie powiodło się. No i spowodowało <laughs> no, no bardzo spore reperkusje, bo w odwecie zostało zlikwidowane Królestwo Wientianu. Na tereny mm, Laosu dzisiejszego weszły wojska i ogólnie Francuzi, a bardzo duża ilość ludności została przymusowo przesiedlona właśnie z tych terenów do te, na tereny e, dzisiejszej Tajlandii. No i co? Tu mamy e, e, fontannę, no i pomnik właśnie tego króla. Tylko tyłem go widzimy, zaraz podejdę bliżej, to może go zobaczymy. Wokół pomnika w ogóle są poustawiane słoniki i konie. Zobaczcie, od takich malutkich do takich większych. No i mamy pomnik samego o, króla. A ogólnie Laos jest właśnie nazywany królestwem miliona słoni. Słonie były powszechnie używane jako zwierzęta wojenne, jako, jako kawaleria, ale oprócz tego podejrzewam, że także w celach e, rolniczych, jako po prostu zwierzęta pociągowe. A tu mamy, tu mamy ciekawe, <laughs> ciekawe drzewko, bo jest to drzewko poświęcone przyjaźni laotańsko-francuskiej. A tuż obok, zaraz wam pokażę, tylko muszę dojść, jest drzewko y, przyjaźni laotańsko-węgierskiej. Drzewko. <laughs> Co ciekawe, nie ma w ogóle y, napisów w języku węgierskim. Bo co to za przyjaźń? Jest po angielsku, jest po laotańsku, a gdzie jest po węgiersku? A tutaj po drugiej stronie mamy pałac prezydencki. Co prawda nie jest udostępniony w żaden sposób do zwiedzania, ale po drugiej stronie można go sobie oglądać. No tutaj jesteśmy od, od zaplecza tak zwanego. To niezły kabelek zwisa sobie na środku drogi. Też prądu nie ma na nowy rok prawdopodobnie. Może prezydent. Kolejna chińska furka. Takie jeżdżą ee, tu w Wientianie jako taksówki. V, V F pięć. To jest coś francuskiego. O, tutaj B I D. To tego znam.
B, B, B Y D, tak się nazywa. A tej, tej taksy to nie, nie, nie znam tej marki w ogóle. O, moje ulubione, zobaczcie, jak pięknie poprowadzona sieć elektryczna. Wspaniale. Naprawdę wspaniale. Miód na moje serduszko takie coś zobaczyć i że to działa. Jestem na właśnie na głównej ulicy Wientianu i powiem wam, jestem w szoku, jak tu jest pusto. Tu macie na przykład J D B. To nie wiem, czy to jest amerykański bank? No jakiś na pewno duży, międzynarodowy. Tu jest tajski. Można po herbie poznać. Tam macie herb Tajlandii, czyli Garoda. Bóg, o którym wam opowiadałem. No i generalnie powiem wam, że jestem w szoku, jak to jest pusto na ulicach. To jest milionowe miasto. <laughs> A tu pra-, praktycznie nikogo nie ma. Aż chcę się sparafrazować klasyka. Ludzie, tu nikogo nie ma. Tutaj po drugiej stronie też Lo-, Lao Viet Bank, Lao Holding Enterprise, S H B. Też pewnie jakieś ubezpieczenia albo co innego. No jest niedziela, więc prawdopodobnie jest wszystko pozamykane i dlatego jest tak pusto. Ale tu przynajmniej ładnie są światła. Na drogach dla pieszych też. Nawet przyciski są, że można sobie wcisnąć. Także kulturka. Naprawdę kulturka. I o ile na przykład nie ma śmieci aż tak dużo na ulicy, no to też nie wygląda, jakby kto, ktoś za bardzo sprzątał, bo w Tajlandii przynajmniej ludzie sobie, yy, ludzie cały czas zamiatają liście i tak dalej. No i ukazuje nam się piękny łuk triumfalny. Sam łuk triumfalny ma symbolizować odzyskanie niepodległości przez Laos z rąk Francji oraz ofiary drugiej wojny światowej. Na górę można wejść i, i sobie wjedziemy na górę, zobaczyć, jak wygląda z góry Vientiane. A tu jakiś rządowy budynek naprzeciwko, ale nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest. Tak się sufit prezentuje. Ech. Bilecik trzydzieści tysięcy kipów, czyli jakieś piętnaście złotych. Przepraszam, okłamałem. sześć złotych. dziesięć tysięcy kipów to jest złoty dziewięćdziesiąt coś tam. Liczmy dwa złote. Zobaczcie, jaka powódź była w sześćdziesiątym szóstym roku. Mekong wylało i wszystko zalane.
Proszę bardzo, jesteśmy na górze. Czwarte piętro. Jeszcze tu do góry jest chyba trzy do pokonania. Muzyczka gra, ale jak widać, albo nie widać, nie ma żadnych wieżowców. A tu chyba już przygotowane na wieczór, tak mi się wydaje, że to są fajerwerki, bo jest ląd do odpalenia. Zaraz mi bateria padnie, także trzeba uwiecznić jeszcze z każdej strony. Dobra, i ostatnia strona. No to jakieś będą występy wieczorem na pewno. O, kolejna chata wielka. Dobra, proszę Państwa, idziemy na... Wracamy pod yy, łuk chwały i idziemy zobaczyć, jak strzelają z fajerwerków.
ຊົມໂດຍຜ່ານການຖ່າຍທອດສົດຂອງໂທລະພາບແຫ່ງຊາດລາວ ແລະໂທລະພາບຂອງ
Przygotowujemy się do wystrzału fajerwerków, a tam przemawia, nie wiem, czy to jest premier, prezydent, prezydent, nie, prezydent nie, bo za młody, premier Laosu, dla przedstawicieli. Tam w ogóle na środku jest zrobione e, takie miejsce, jest takie miejsce, gdzie oficjele wszyscy siedzą, a dookoła ludzie po prostu. E, no to jest ten, to jest, jesteśmy na tym samym miejscu, co gdzie byliśmy dzisiaj po południu. No trochę ludzi jednak przyszło. No jest czterdzieści jeden. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kurwa, nic nie podała na... Uuu, szczęśliwego nowego roku wszystkim. Ale to był dziwny rok dla mnie. Porąbana rzecz. I świętuję nowy rok w Laosie. Też, <laughs> kto by mógł pomyśleć, w ogóle to nie miało tak być. Miałem być gdzie indziej. A jednak jestem w Laosie, no i mogę oglądać fajerwerki.
Jak ktoś się martwi o pieski, to nie ma sensu się martwić, bo w Laosie wszystko jest jedzone. I powiem wam, że cieszę się, że to jest akurat w Laosie, że nie jest przekombinowane. Tych fajerwerków nie było nie wiadomo ile. Były fajerwerki, dwie, dwie fajerwerki naraz odpalane, bo pewnie było tylko dwóch ziomków, którzy mogli to odpalać. I to jest piękne, bo tutaj przyszło tyle ludzi, żeby świętować po prostu Nowy Rok. Tutaj zobaczcie, tu w ogóle nikt nie ma alkoholu. To też jest ciekawe. Nikt szampana nie otwiera, tylko po prostu ludzie przyszli, robią sobie zdjęcia, świętują. I jakby tu nie było biednie, jakby tu nie wiadomo były tragiczne warunki, to mimo wszystko ludzie potrafią się cieszyć nawet z takimi rzeczami w skrajnej biedzie. To nie ma znaczenia. Świetne to jest. Świetne, świetne, świetne. Nie mam, nie, nie wiem co mam powiedzieć. Po prostu trzeba spełniać marzenia i tyle. Kto by pomyślał, że, że akurat tak spędzę sobie Sylwestra w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ble, ble, ble. Nie to chciałem nagrywać. A, ja idę w klapurkach, bo jednak jest dużo wygodniej niż zakładać bu- buta ze skarpetą. Kobitka tak mocno, tak długo się modliła, że jej grzyb wyrosnął na, na ręce.